Serdecznie, jesteśmy w Warszawie, jest 18 listopad i patrzcie za oknem, co tu się dzieje, patrzcie. O, pada śnieg. Pada śnieg. Jesteśmy w Warszawie, z najbardziej zachodnie miasto w Azji.
Nie,
Pogoda jest syberyjska. Syberia.
Tak, nie robili tyle. Ale no, wiesz, już się dzisiaj zbieram. O, jest pędzi.
To jest autobus, którego prędzej słychać niż widać. O. Tak jeździliśmy do szkoły.
To jest to właśnie. Czemu tu napadało?
Nie zna życia, kto nie jeździł Ikarusem do ten. Zasiedliśmy, jest która godzina? I tak jest późno, ale jak wiesz, do szkoły się szło, to 7:10 wsiadamy na pętli, nie? I dokładnie tak to wyglądało.
Jeszcze Ikarusy na ulicę wyjechały.
Nic się nie zmieniło w tej Warszawie. 20 lat temu byłem i też jeździły Ikarusy.
Ej, ja ty jeszcze na linii, ja pierdolę. Dawaj.
Gdzie jesteśmy? W Warszawie na zajezdni przy ulicy Włościańskiej. I odbywa się tutaj wystawa autobusów marki Ikarus z okazji dziesięciolecia ich wycofania.
A i to jest okazja, żeby zobaczyć tutaj pojazdy zgromadzone. Czekaj, zrobię tak. Zobaczyć różne, jak różne Ikarusy w różnych miastach wyglądały. Ale zawsze trzeba iść zobaczyć do krakowskiego, jak najwięcej spośród wszystkich. Więc chodźmy do krakowskiego Ikarusa. To jesteśmy przed Ikarusem krakowskim, rocznik 1987, jeśli dobrze pamiętam. Przepiękny autobus. Wsiadamy do środka. Nie, ja dziękuję.
Na pewno czy pan coś
Bo ja tu film kręcę o autobusach zabytkowych. Taki poczytny kanał na YouTubie ma 4 subskrybentów. O, małe nagrzewnice od Ikarusa, to się ceni. Wykładzina marki Stomil. W środku w krakowskim Ikarusie, no to co? Wykładzina Stomil, kabina, ale tak wiesz, na wysoki połysk autobus zrobiony. Za plus nagrzewnice są z Ikarusowskie chyba. Chyba.
Ale Lubelskiego widziałeś?
Te małe. O właśnie, to będzie straszne. Idziemy. Ale uciekł im strasznie na tym remoncie.
No.
Nie wiem, coś się kurwa...
Nie podparli go chyba dobrze. Albo go w ogóle nie podparli.
Uciekł im, co nie?
No.
Tutaj, coś.
Z doświadczenia wiemy, że trzeba po prostu kupić materiał samemu i dać. Bo inaczej jest kurde i zadzwonić, powiedzieć tak, żadnych własnych pomysłów. Jak coś chcesz zrobić, zadzwoń wcześniej, bo będziesz robił dwa razy i my za to ci nie zapłacimy.
Zadzwoń Tak.
Co nie?
Tak.
Kurwa, patrz, ale...
No. <laughs>
<laughs> Co to się tam odbyło?
No pod uszczelkę, no. Było wygodniej. Jedna listwa mniej, nie?
Przepraszam. Ale zobacz, jak ceownik pod te siedzenia zrobiony.
A, bo to ten, Kapena tak robiła. Ten.
No.
Ale stópki fajnie zrobili, zobacz.
No, tutaj szanuję, tak. Ale w ogóle jakiś, zobacz, jaki patent chyba przykryli te śruby tym.
Kapselkami.
Kapselkami. O, to trzeba im odgapić.
My się nie kryjemy z tym, że...
Siemaneczko. W sumie to wszystko, co chciałem powiedzieć na dzisiaj. Jestem trochę zmęczony, ale zadowolony. Objechałem linię 410, wykonałem 3 kursy. Nie powiem, ile kilometrów zrobiłem, musiałbym policzyć. W każdym razie do zobaczenia w następnym odcinku.